Disciples dwa, gra, która niejednemu wyryła trwałe znamię w duszy. Gra, która niejednemu absolutnie pochłonęła wyobraźnię. Jej unikalna gotycka stylistyka, konsekwentnie budowana praktycznie na poziomie atomowym, po prostu przenosi nas do innego świata. Do tego unikalne i nadal świeże mechaniki, nawet po ponad dwóch dekadach od premiery, potrafią spowodować słynny syndrom jeszcze jednej tury. W grze tej jednak, jeśli przyjrzymy się na nią pod lupą, widać pośpiech wydawniczy. Sporo bezużytecznych jednostek, spore braki w balansie, niedokończona kampania elfów i wiele, wiele innych. Wygląda to tak, nie dlatego, że twórcy nie mieli nowych pomysłów, po prostu gra musiała zacząć zarabiać. W plikach gry widać jednak całą kopalnię rozwiązań, które ostatecznie do gry nie trafiły. Czy aby na pewno? Na szczęście nie. Otóż dzielna grupa polskich moderów w pocie czoła od około siedmiu lat tworzy mod do tej legendarnej gry, który przeistoczy ją w produkt kompletny. Poprawiony balans jednostek, ponad tysiąc nowych krajobrazów na mapie, około czterysta nowych przedmiotów, dziewięćdziesiąt nowych map, inne wizerunki miast zależnie od obranej rasy, nowe źródła ataków, lepsza wydajność gry, udogodnienia w interfejsie i wiele, wiele innych. To wszystko dostępne za darmo już teraz na wasze wyciągnięcie ręki. Kluczowe też jest, że zmiany tutaj wprowadzone to nie jakieś widzimisię moderów, bo około dziewięćdziesiąt procent zawartości, które oferuję, to oryginalne pomysły twórców gry, które były zagrzebane w plikach i po prostu nie wystarczyło czasu, by je rozwinąć. Mod Dzieje Nevendaru jest dalej w fazie tworzenia, więc to, co dzisiaj oferuję, to zaledwie wierzchołek góry lodowej, ale to już cholernie duża góra. I wyjaśnię wam, z jak monumentalnym rozmachem mamy tu do czynienia. Jeśli na was to robi takie wrażenie jak na mnie, jeśli chcecie przyspieszyć pracę nad finalną wersją, to gorąco zachęcam do wsparcia grupy Dzieje Nevendaar na Patronite. Linki macie oczywiście w opisie. Praca, którą wykonują twórcy, jest tytaniczna, jednocześnie to produkt bardzo niszowy, tworzony wyłącznie z pasji i miłości do gry Disciples. Stąd trudno o jakieś szersze rozreklamowanie tego projektu. Żeby to jednak jakkolwiek mogło się opłacić, wasze wsparcie będzie bardzo mile widziane. Dochody z tego materiału też oczywiście wszystkie trafią do twórców, więc jeśli nie macie sami środków, to chociaż polecajcie film znajomym, skomentujcie, by zwiększyć jego zasięgi. Ale teraz zacznijmy od początku. Przedstawię wam po kolei, czym ten mod się już wyróżnia, jaką zawartość oferuje, gdzie go można pobrać, pokażę stronę, która tłumaczy, jakie zmiany twórcy oferują i gdzie można obejrzeć streamy z testów jej finalnej wersji. Zanurzmy się jeszcze raz w olśniewająco mrocznym świecie Disciples dwa i tym razem ten mrok, jakimś cudem, olśniewa jeszcze bardziej.
Po kolei więc, link do pobrania moda macie w opisie, zarówno z hasłem do rozpakowania plików. Mod najlepiej będzie działał z wersją z Goga, grę na promocjach można dorwać za dosłownie kilka złotych. Osobiście polecam pobrać z Goga pliki I S O i zainstalować grę bez gogowskiego launchera. Jak kocham inicjatywę G O G, może to tylko u mnie, ale ich klient włącza się u mnie niepomiernie długo, a jak grę zainstalujemy prosto z obrazu płyty, to launcher omijamy. Wchodzimy do folderu z grą, wypakowujemy plik, podmieniamy wszystko i tyle. Zajmuje to nie więcej niż pięć minut. W paczce z modem od razu mamy oficjalne spolszczenie gry oraz tak zwany G L Wrapper, program pozwalający włączyć Disciples dwa na współczesnych sprzętach, wspierający większe rozdzielczości i nowocześniejsze technologie. Włączamy grę i znowu słyszymy ten legendarny soundtrack. Jak wygodnie rozpocząć przygodę z modem? Mamy sporo możliwości. Wspominałem już, dodano około dziewięćdziesiąt nowych scenariuszów, więc trochę trudno się zdecydować. Ja osobiście polecam, żeby kogoś nie przytłoczyć, rozegrać sagę Relikty Mortis, bo ona właśnie stopniowo nas wdroży w oferowane zmiany. Co mamy na pierwszy rzut oka? Od razu cieszą ułatwienie interfejsu. Jeśli graliście, pamiętacie pewnie, jak siermiężne jest zarządzanie ekwipunkiem w tej grze. To już przeszłość. Mamy więcej slotów, co wzmaga czytelność. Do tego jednym przyciskiem możemy przenosić wszystkie przedmioty albo ich poszczególne kategorie. Do tego będąc u kupca mamy klawisz odpowiadający za sprzedaż wszystkich wartościowych przedmiotów jednocześnie. W zamku widzimy sporo slotów na nowe jednostki, które będą udostępnione w finalnej wersji, co podkreślam, bo sporo ludzi po zainstalowaniu moda myśli, że to jakiś błąd, albo że można je jakoś odblokować. Niestety, na ten moment nie. Następnym mądrym krokiem będzie przypatrzenie się na nowo wszystkim jednostkom, bo tutaj wchodzi właśnie wspomniany balans. Pamiętacie może Smoczego Lisza? Może niekoniecznie, bo wybór między nim, a choćby widmowym wojownikiem i arcyliszem z tyłu był oczywisty. Teraz już niekoniecznie, bo Smoczy Lisz ma znacznie większe obrażenia. A pamiętacie Hierofantę z Imperium? Raczej nie wybierany na rzecz prorokini, bo wyleczenie wszystkich jednostek, porównawszy do jednej wyleczonej jednostki z możliwością wskrzeszenia, był wyborem iluzorycznym. Teraz niekoniecznie, bo Hierofanta może leczyć i wskrzeszać już dwie jednostki w jednej turze. Król Krasnoludów rzadziej wybierany na rzecz mistrza runów, ze względu na to, że z niewiadomych przyczyn budynek do jego ulepszenia kosztował aż cztery i pół tysiąca złota. Teraz kosztuje tyle co dla mistrza run, czyli trzy tysiące. Albo anioł w Imperium, też rzadziej wybierany na rzecz obrońcy wiary czy świętego mściciela. Teraz anioł ma dodatkowy pancerz, zmienione źródło ataku z oręża na życie oraz możliwość przebijania wroga, czyli atakuje jednostkę z przedniego rzędu i tą, która jest za nim w tylnym rzędzie. W dalszych wersjach moda wreszcie użyteczny stanie się choćby Wilczy Władca, którego przemiana w pierwotnej wersji zabiera całą turę, przez co nijak się on nie opłacał. W modzie planowana jest możliwość swobodnego przełączania formy w tej samej turze, choć nie ma jeszcze pewności, czy się to uda. Podobnie użyteczność odzyska Władca Żywiołów, który może aktualnie przywoływać żywiołaki powietrza. Tylko jak nie mieliśmy miejsca na kolejnego żywiołaka w armii, mógł już tylko stać i się patrzeć. W modzie w takiej sytuacji będzie można zmienić mu formę ataku, która zadaje wszystkim obrażenia.
To tylko kilka przykładów, mógłbym te zmiany tłumaczyć długie godziny. Chcę po prostu podkreślić, że praktycznie każda znana wam jednostka w tym modzie dostała mniejszą czy większą poprawkę. Jednostki, które doświadczeni gracze z góry dawali na straty, teraz już są warte rozpatrzenia. To naprawdę dodaje świeżego powiewu do tej gry. Ale to nie wszystko. Pod opisem jednostek możecie teraz zobaczyć coś nowego, mianowicie unikalne zdolności. Już nie tylko wasz bohater wraz z poziomami dostaje nowe możliwości, teraz praktycznie wszystkie jednostki to mają. Awans jednostek najwyższego poziomu nie wiąże się tylko z nudnym przemnażaniem cyferek, bo na konkretnych poziomach dostają oni unikalne zdolności. Czy to nowe ochrony, zwiększone obrażenia krytyczne, czasem nawet dodatkowe ataki na turę. Mapy, które dają nam możliwość wbicia większych poziomów, do tego kampanie z podstawki dzięki temu mogą nas na nowo zaskakiwać. Niektóre zdolności nie wymagają wbicia określonego poziomu, tylko są aktywne od razu. I tak oto choćby nekromanta, mając poniżej trzydziestu punktów życia, może zmienić formę na taką, która przyzywa szkielety. Starszy, poniżej piętnastu procent życia, dostaje zwiększoną inicjatywę. Wojownik szkieletów poniżej trzydziestu procent zdrowia dostaje aż o dwadzieścia procent większe obrażenia. Czart poniżej pięćdziesięciu procent życia ma dwadzieścia pięć procent szansy na zmianę w znacznie potężniejszego zwierza. Zdolności właściwie całkowicie zmieniają paradygmat gry. Zanim kogoś zaatakujemy, musimy się teraz dwa razy zastanowić, bo być może zadając obrażenia odpalimy kogoś zdolność, która sprawi, że przegramy walkę. Może lepiej będzie zaatakować kogoś innego. Każdą walkę trzeba na nowo analizować, bo stare przyzwyczajenia przestają tutaj działać. Wszyscy dowódcy stawiający rózgi także mają zmienione ataki. Warto się im przyjrzeć. Pamiętacie może też strażników w stolicy? Pamiętacie, jak ochoczo się ich paraliżowało i wówczas byli dość łatwi do pokonania. No to skończyło się. Teraz każdy strażnik stolicy poniżej pięćdziesięciu procent życia dostaje ochronę na wszelkie sposoby paraliżu. Życzę powodzenia. Wyruszając w świat, praktycznie na każdym kroku zobaczymy coś nowego. Nowe biomy, nowe zabudowania, nowe jednostki, ruiny. Wszystko ładnie wkomponowane w unikalną stylistykę gry. Wszystkie neutralne zamki mają też swoje grafiki zależnie od frakcji, która je zdobędzie, co wpływa na czytelność. Mamy również nowe sloty na artefakty i ogólnie kwestia nowych artefaktów to temat na osobny wykład, bo jest ich ponad czterysta. Tutaj może przejdźmy sobie do strony autorstwa Pawullona, wzorowanej na stronę Matiego, która w bardzo czytelny sposób zbiera wszystkie informacje na temat dziejów Nevendaar. Można sobie tutaj na spokojnie przejrzeć każdą jednostkę, jej nowe możliwości i unikalne zdolności. Po prawej widzicie też następną nowość. Każda rasa ma także awanse jednostek neutralnych, często bardzo potężne, więc jeśli dostaniecie na jakiejś mapie w zamku, dajmy na to zwykłego chłopa, albo kupicie w gildii najemników, to teraz nie jest to jednostka do wyrzucenia, bo grając choćby legionami potępionych, po kilku awansach możemy zrobić z niego diablego strażnika bądź strażnika czeluści. Jednostki bez problemu dorównujące najpotężniejszym awansom jednostek. Grając hordami nieumarłych, także ze zwykłego chłopa, możemy stworzyć potężne plugastwo, strażnika grobowca czy wybrańca Mortis. To wszystko całkowicie nowe jednostki, do których nie mieliście dostępu. Z tego powodu często na mapach z tego moda w zamku znajdziecie chłopa albo jakąś inną neutralną jednostkę. Nie jest to błąd, macie po prostu wówczas wybór, kogo chcecie awansować.
Warto z początku obcowania z modem gdzieś na drugim ekranie włączyć sobie stronę dziejów Nevendaru i tam będzie łatwiej wam decydować, jakie neutralne awanse was interesują. Budynki potrzebne do określonych awansów są takie same jak w przypadku tych klasycznych i wszystko macie opisane w tym miejscu. Jeśli chcecie z chłopa stworzyć jednostkę bliżej maga, to budujecie budynki rozwijające magów. Jeśli wolicie wojownika, to dla wojowników i tak dalej. Wszystko macie w opisach postaci. Będę nudny, no ale dostaję to kolejny kolosalny segment taktyczny, bo właściwie dostajemy masę nowych drzewek rozwoju postaci i skończyło się ciągłe obieranie tych samych postaci, bo praktycznie z mapy na mapę możemy się bawić całkowicie nowymi jednostkami. Mamy także nowe typy ataków, choćby przebicie, które atakuje jedną przednią i tylnią. Niektóre jednostki atakują trzy jednostki w przedniej lub tylnej linii, inne znowu potrafią zaatakować dwie jednostki obok siebie w tej samej linii i wiele, wiele innych. Mamy także mnóstwo nowych źródeł ataku, aż trzydzieści, co nadaje jeszcze większej głębi pojedynkom i trudniej jest uodpornić się na wszystko, jest to właściwie niemożliwe, zwłaszcza że sporo jednostek zmienia źródło ataku zależnie od tego, ile ma życia. Wracając do artefaktów, jak widzicie, jest tego cała masa. Mamy nowy slot dla hełmów, a do artefaktów doszły również insygnia i relikwie. Mamy potężne grimoire, które nadają postaciom unikalnych zdolności. Mamy klejnoty zmieniające źródło ataków na jedną turę lub permanentnie, co ułatwi sporo walk. Kto nie chciał zmienić źródła ataku, walcząc z nieumarłymi przeciwko innym nieumarłym. Mamy zwierciadła przyzywające jednostki, kryształy, które sprzedajemy za manę potrzebną do czarów. Nie da się tego skrótowo opisać. Jak jesteście zainteresowani, to na stronie wszystko skrupulatnie jest napisane. Mod dodaje także nowy budynek marketu, w którym wymieniamy manę na surowce i na odwrót. Do tego, wybierając na początku jedną z trzech specjalizacji, wojownik, mag czy złodziej, oprócz klasycznych bonusów niektóre jednostki mają lepsze statystyki, zależnie od tego, kim gramy. Wspomniany wyżej anioł, grając magiem, ma lepszą regenerację. Włodarz, grając wojownikiem, będzie miał większe obrażenia i inicjatywę i wiele, wiele innych. Warto więc czytać opisy jednostek. Dla fanów pierwszej odsłony Disciples, Pyrek przeniósł tamtejszą kampanię na warunkach drugiej odsłony. A najważniejsze zmiany przed nami. Jeśli jesteście zainteresowani, jak wyglądają testy pełnej wersji moda, to na kanale Skowrona i prawdopodobnie Corrado zobaczycie, co się szykuje. Niedawno spróbowała się też ze streamem Ania Foxy, jedna z graficzek ekipy Dzieje Nevendaru. Link do streama macie oczywiście w opisie. No i polecam też kanał Pyrka, który raz na czas streamuje i bez niego również ten mod nie mógłby powstawać. On właśnie jest odpowiedzialny za większość nowych map, które całkowicie deklasują te z oryginalnej gry. Najbardziej spektakularną planową zmianą jest uzupełnienie tych slotów w zamkach absolutnie nowymi, unikalnymi jednostkami. Znudziła się wam wiwerna w Hordach Nieumarłych? Dostaniecie całkowicie unikalnego czerwia z aż czterema fazami rozwoju. Drzewko gargulca z Legionach Potępionych wydaje wam się zbyt ubogie? To będziecie mogli awansować marmurowego gargulca w żelaznego bądź magmowego.
Po co znowu przywoływać żywiołaka powietrza, skoro można przyzwać arcyżywiołaka? I to zarówno powietrza, jak i ognia, ziemi bądź wody. Znudziły wam się olbrzymy w górskich klanach? Co powiecie na całkowicie nowe drzewko rozwoju machin oblężniczych, zaczynając od katapulty, a kończąc na potężnych runicznych działach? Dodając do tego wspomniane neutralne awanse, mod będzie oferował właściwie znacznie więcej zawartości niż podstawowa gra i wszystko dostaniecie zupełnie za darmo. Jeśli interesuje Was więcej szczegółów, to na oficjalnym kanale Dzieje Nevendaru macie szczegółowe omówienia wszystkich zmian. Jak widzicie, jest tego całkiem sporo. Polecam również śledzić fanpage Dzieje Nevendaru na Facebooku oraz ich kanał Discord, linki oczywiście w opisie. To z najważniejszych zmian. Oczywiście jest tego znacznie, znacznie więcej, a mod jest regularnie aktualizowany o nową zawartość. Mam nadzieję, że udało mi się Was zachęcić do spróbowania i bardzo chętnie posłucham Waszych uwag co do rozgrywki. Wielkie ukłony dla twórców, dzięki którym Disciples dwa może zostać wiecznie żywe, a nie stać się zapomnianym growym reliktem, jak to z wieloma wybitnymi grami bywało. Jeszcze raz niezmiernie zachęcam Was do wsparcia ekipy Dzieje Nevendaar. Jeśli sami chcielibyście pomóc w tworzeniu moda, ekipa Dzieje Nevendaru dalej szuka nowych chętnych. Jeśli bylibyście zainteresowani, napiszcie do nich na Facebooku bądź na Discordzie Strategy Games. Nad modem aktualnie pracuje już ponad dziesięć osób i niech chociaż w jakimś promilu się zwróci ich ciężka praca. Głównym pomysłodawcą jest Pitashi, więc również dla niego wielkie ukłony. On właśnie skonkretyzował i scalił ten wielki projekt. Najważniejsza jednak jest sama gra i pamięć o niej. Zachęcam, by znowu wrócić do świata Nevendaru, znowu zarwać nockę, wychwalając bezcielesną boginię Mortis, paląc świat z imieniem Betrezena na ustach, szerząc wiarę we Wszechojca, zadąć wróg w imię Wotana, czy znów napiąć cięciwę dla Galeana. Jeszcze raz zanurzyć się w tym dziele sztuki, jakim z pewnością jest Disciples dwa. A z tym modem zabawa będzie tylko lepsza. Życzę tego sobie i wam. Jak macie jakieś techniczne pytania, coś u was nie działa, macie jakieś wątpliwości, oczywiście odpowiem w komentarzach. A teraz bywajcie i powodzenia na szlaku.